Film z serii Drapieżniki.
Oto najbardziej śmiercionośne stworzenie naszej planety. Mistrzowie przystosowania komary poradziły sobie ze wszystkim, co wymyślił przeciwko nim człowiek. Trzy miliony ludzi umierają co roku z powodu chorób roznoszonych przez komary. Co godzina sama malaria zabija dwieście dzieci. Wraz z ociepleniem klimatu poszerza się imperium komarów. Zaraza dwudziestego pierwszego wieku. Na całym świecie toczy się wojna z komarami. Najzacieklejsze bitwy staczane są w tropikach. Komary potrzebują ciepła. Na Florydzie codziennie rusza do walki cała eskadra samolotów.
So on the one hand, you have the nuisance mosquitoes that are just driving us wacky.
Komary doprowadzają nas do szału.
Um, that's a battle that it's a draw.
Prowadzimy z nimi prawdziwą wojnę, ponieważ przenoszą choroby.
Now, on the other hand, you have the real war, which is the mosquitoes that are transmitting disease.
Niestety wojnę tę zdecydowanie przegrywamy.
And it's a battle that we're definitely losing.
Okręg Lee na Florydzie to namiastka raju. Mieszkają tu najbogatsi obywatele Ameryki. Jednak tylko stała czujność i budżet dwunastu milionów dolarów pozwalają kontrolować populację komarów.
Good, there's a good bunch right there.
Tu jest ich sporo. Przedzierając się przez chaszcze, naukowcy z Uniwersytetu Florydy mają misję do spełnienia. Ich broń przypomina odkurzacz. Tyle, że wsysa komary.
Oh, good, good, good job, yeah.
Dobra robota.
Is he biting you, Dad?
Yeah.
Gryzie cię, tato? Gryzą tylko samice. Krew jest im potrzebna do odżywienia jaj, więc pożądają jej niemal jak narkotyku. Potrafią pokonać dziesiątki kilometrów, by zaspokoić to pragnienie. Kierują się śladem, którego nie możemy się pozbyć.
Carbon dioxide is the number one attractant.
Głównym czynnikiem przyciągającym jest dla nich dwutlenek węgla, który wydzielamy z wydychanym powietrzem, a także przez skórę.
I'm releasing carbon dioxide through my breath, and I'm also releasing carbon dioxide through my skin. Mosquitoes fly upwind, and when they encounter that package of information, they smell it.
Komar wykrywa ten gaz i leci w kierunku przeciwnym do prądu powietrza.
When they encounter that, they say, oh boy, victim, straight ahead.
Temperatura ciała człowieka jest dla niego wskazówką, w którym miejscu krew płynie najbliżej skóry.
And they continue flying upwind, and then they settle down on us, and our body temperature tells them where the blood is closest to the surface.
Małymi szczękami nacina skórę, wsuwa w nią ssawkę, pije krew, a następnie jak najszybciej ucieka.
They have little scissors like on their mouth parts. They make a little cut, introduce their proboscis and their um, mouth parts in underneath the skin and feed on the blood, take a full blood meal, and then get away as quickly as they can.
Przy okazji komary pozostawiają we krwi ofiary śmiertelne zagrożenie, choroby, na które często nie znamy lekarstwa.
Here are the mosquitoes that we just collected out there.
Oto zebrane komary, trochę samców, reszta to samice.
There are some males in here. There are some females.
Jedna z nich właśnie pije twoją krew.
There's a female blood feeding on you right now. <laughs> Good shot.
Celny strzał. W czasie letnich wakacji John Day często zabiera ze sobą asystenta, sześcioletniego syna Spencera.
And you know how long they live?
Wiesz, jak długo żyją?
During the summertime, they'll live a month, maybe six weeks.
W lecie żyją od czterech do sześciu tygodni, a w zimie nawet do czterech miesięcy.
And during the wintertime, they'll live for four months.
Właśnie dlatego tak skutecznie roznoszą zapalenie mózgu Saint Louis.
That's why it's so good at spreading Saint Louis encephalitis, 'cause it lives for so long.
Na Florydzie nawet najlepsze opryski nie zlikwidują komarów, więc John i jego zespół muszą próbować przewidzieć, gdzie i kiedy może dojść do epidemii którejś z chorób roznoszonych przez komary. Zaznacza komary fluorescencyjnym proszkiem, by móc śledzić ich migrację.
Okay, I see a nice sunny spot up here.
Widzę tu ładne, słoneczne miejsce.
Mosquitoes, in terms of human health, mosquitoes are the deadliest of deadly.
Dla ludzi komary to dziś największe zagrożenie. Malaria, która stanowiła ogromny problem na przełomie wieków, nadal jest śmiertelnie groźną chorobą.
Human malaria, a huge problem at the turn of the century in the tropical world, and a huge problem at the turn of the twentieth to the twenty-first century. It still is a major problem.
Na wschodniej półkuli największą wylęgarnią komarów przenoszących malarię są Indie. Malaria wciąż jest w tym ogromnym kraju jednym z największych zabójców. Dodatkowo sprawę pogarsza globalne ocieplenie klimatu. Stan Gujarat na zachodnim wybrzeżu jest miejscem, skąd pochodził Gandhi. W wiosce Kamalpur mieszka szkolny nauczyciel Raghu Thakore.
તો તાત્કાલિક લોહી આપવું, કોઈ પણ પ્રકારનો તાવ આવ્યો હોય તો લોહી આપવું. એ પ્રમાણે એની પૂરા ગામ है वो मिल के रहता है, एक मिल मिलजुल के रहता है।
W mojej wiosce wszyscy są mili.
जो जो कोई फेस्टिवल होता है वो festival हम मिल के मनाते हैं।
Żyją w zgodzie. Największy problem to skąpe opady i panująca przez większość roku susza.
जैसे दिवाली है, आज हम मना रहे हैं।
W roku dziewięćdziesiątym piątym rozpoczęła się straszliwa susza trwająca dwa lata. Mieszkańcy wioski kopali zbiorniki, by nie zmarnowała się ani kropla deszczu. W dziewięćdziesiątym siódmym roku stało się coś dziwnego. Pogodą na całym świecie zachwiał najsilniejszy w dziejach El Niño. W Kamalpur otworzyły się niebiosa.
जब अकाल खत्म हुआ Kamalpur गांव में और आजू-बाजू के इलाके में, तब यहाँ वो सत्तानवे के बाद बहुत बड़ा बारिश आया।
Z powodu ulewy woda stała wszędzie, a wioskę opanowały miliony komarów. W Kamalpur susza zawsze utrzymywała populację komarów w ryzach. Teraz upał i wilgoć spowodowały ich niekontrolowane rozmnażanie. Na ich ataki byli narażeni wszyscy. Dzieci były całe w bąblach. Lecz najgorsze miało dopiero nadejść. Ludzie zaczęli chorować. Mieszkańcy nie wiedzieli, że komary były nosicielami śmiertelnego wroga, pasożyta wywołującego malarię. Zamieszkuje on w gruczołach ślinowych komara, przedostając się do krwi ukąszonej przez niego ofiary. Synowa Alubaj Ashgurkhan dopiero co urodziła córeczkę, kiedy zaczęła wysoko gorączkować.
ચિંતા તો અમા વહુને તાવ, મને તાવ, મારી મોટી બેબલી હે, અમે તો કોઈ હાજર નતા.
Oczywiście martwiłam się, lecz gorączkowała cała moja rodzina i wszyscy mieszkańcy wioski.
આખા ઘરમાં બીમારી, આખા ગામમાં બીમારી થઈ ગઈ.
Bywało, że choroba, która w południe objawiała się jedynie gorączką, tej samej nocy powodowała zapalenie mózgu i śmierć. Doktor Upadaja z miejscowego ośrodka zdrowia był przytłoczony liczbą pacjentów, dziesięciokrotnie wyższą niż zwykle.
हाँ, ऐसा है कि सत्तानवे में जब बारिश बहुत हुई थी तो हम तो medical college से ही आए थे, इसलिए इसका कोई ज्ञान नहीं था हमको कि सितंबर में O P D हमारा करीब पचास के आसपास था, जबकि नॉर्मल डेज़ में O P D twenty ten to twenty दस से बीस के बीच में होता है।
Podręczniki medyczne nie przygotowały nas na taką epidemię malarii. Otworzyliśmy centrum o dziesiątej i pracowaliśmy bez przerwy do północy. Codziennie udzielaliśmy pomocy co najmniej stu siedemdziesięciu pięciu, a nieraz i dwustu osobom. Wyczerpany lekarz pracował przez okrągłą dobę. W wiosce wybuchła panika. Jako jedyna pozostała zdrowa rodzina szkolnego nauczyciela. Tylko w ich domu znajdowała się moskitiera.
આ બધા શું છે? મેલેરિયાના મચ્છર છે.
W szkole ostrzegał on uczniów przed niebezpieczeństwem, lecz było już za późno.
એ લાવે છે, એ લગાવીને આપણે સૂઈએ તો પણ મચ્છર કાઢતા લોહી આપશું. શું આપશું?
Dzieci kolejno zapadały na malarię.
Malaria
Podczas epidemii zachorowały ich setki.
થયા પછી તાત્કાલિક જો આપણે સારવાર નહીં લઈએ તો એનું પરિણામ બહુ ભયંકર આવે છે. શું પરિણામ આવે છે? ભયંકર. જબ ये malaria पूरे गांव Malaria में आ गए थे, तब उनको उनका malaria का बहुत खराब असर हुआ।
Naszą wioskę los ciężko doświadczył. Nie było rodziny, w której ktoś nie zachorowałby na malarię.
આજે દસ વાગે તાવ આવ્યો.
Synowa zmarła po zaledwie trzech dniach choroby.
સાંજે રાધનપુર લઈ ગયા, બીજે દી રાધનપુર લઈ ગયા, ત્યાંથી પરબારી અમદાવાદ.
To stało się tak szybko.
ત્રણ દિવસે થયા. બેબી હતી એની માનું દૂધ એક દી નથી ચાલ્યું તાવ દી આપ તૂટી ગયા, એટલું ખોળ લાગ્યું.
Świat zawalił nam się na głowę.
એની માં હાંભળે તાણ આવશે.
Martwiliśmy się, że dziecko straciło matkę.
હજી અમે બેઠા ત્યાં સુધી બેબીને વાંધો નથી.
Póki żyjemy, będziemy się nią opiekować.
પછી એનો અલ્લાહ, એના કાકા હે, એના મોટા બાપુ હે, એના બાપુ હે.
Podczas epidemii zmarło pięćset osób. To wspomnienie jest tu wciąż żywe.
सबसे बड़ी बात तो है कि जब भी आज के दिनों में हम लोग जब याद करते हैं, कभी कभी चर्चा से होती है कि सत्तानवे का एपिडेमिक, तो सबसे पहले तो फीवर याद आता है उस वक्त का जो, और उसका नतीजा होता है कभी कभी हमारे normal O P D में भी जब।
Przede wszystkim pamiętam ogromną gorączkę. Nawet dziś każde zachorowanie budzi lęk, czy to aby nie kolejna epidemia. Globalne ocieplenie, zwiększające częstość występowania ekstremalnych zjawisk pogodowych, nie pozwala wykluczyć takiej możliwości. Naukowcy z Centrum Badań nad Malarią w stanie Gujarat zapewniają, że tym razem będą lepiej przygotowani. Szukają wroga po domach, gdy śpi po nocnym ucztowaniu. Łapią żywe komary, by zbadać je w laboratorium, czy nie przenoszą zarodźca malarii. Domy są następnie pryskane środkiem owadobójczym, który zabija owady ukrywające się w zakamarkach. Pozostaje jednak ryzyko związane z wychodzeniem na zewnątrz. Na razie komarów nie jest wiele. Lecz powrócą. Gdzie tym razem zaatakują? Bliżej niż byśmy sobie tego życzyli. Oto najgroźniejszy komar świata. Potrafi przystosować się do chłodniejszego klimatu, w którym nie przeżyłaby większość jego krewnych. To komar białoplamy Aedes albopictus, nazywany też tygrysim z powodu pasków na odnóżach. W Azji przenosi on chorobę wirusową, gorączkę denga, na którą najbardziej wrażliwe są dzieci. Teraz komar białoplamy przeniósł się do Europy. Jego nowym terytorium stał się Rzym. Uczniowie tej szkoły podstawowej w stolicy Włoch poznali jego uciążliwość na własnej skórze. Każdego lata pojawia się na ich placu zabaw. Na lekcjach rysują jego podobizny. Nawet śpiewają o nim piosenkę. Wyjście na dwór to wkroczenie na terytorium komara. Lata on nisko, wyszukując odpowiedni cel i zaciekle atakuje.
W jaki sposób przedostał się do Włoch? Zabłąkany pasażer na gapę ukrył się w transporcie opon z Dalekiego Wschodu. Następnie podbił Rzym.
There were not uh, enough control measures to avoid its uh, spreading in the other areas, which is mainly passive through transportation by car.
Nie byliśmy w stanie zapobiec ich rozprzestrzenianiu się. Podróżują głównie środkami komunikacji, na przykład samochodem.
Like the mosquitoes take a taxi or a car or something like this and goes everywhere, not only uh, in Rome, but also outside Rome.
Zupełnie jakby zamawiały taksówkę. Nie tylko po Rzymie, lecz także poza nim. Wojna z komarem białoplamym toczy się na wielu frontach. Samica potrafi lecieć wiele kilometrów w poszukiwaniu wody niezbędnej do złożenia jaj. W Rzymie larwy komarów rodzą się tam, gdzie kończy się życie ludzi.
If you walk in a cemetery a few days after the rain, when all the vases are, are full of water, it's amazing to see how many larvae you can find in a really small quantity of water, and even to treat them with the standard control measure, it's impossible.
Na cmentarzu po deszczu wazony są pełne wody. Niesamowite, ile jest w niej larw komarów. Zapobieganie temu jest praktycznie niemożliwe. Wykorzystano nietypowe środki. Naukowcy odkryli, że włożenie do pojemników miedzianego drutu wywołuje subtelne zmiany chemiczne, które odstraszają komary. Jednak komar białoplamy to przebiegła istota. Jego zdolność adaptacji umożliwia mu przechytrzenie człowieka. A teraz ma dodatkowego sojusznika – globalne ocieplenie klimatu.
It's only a matter of time uh, for the mosquitoes to spread in other European countries.
Pojawienie się tych komarów w innych krajach Europy jest tylko kwestią czasu.
In nineteen ninety-nine, there was the first uh, finding of the tiger mosquitoes in France.
W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zaobserwowano komara białoplamego we Francji.
And I believe that it's very, very easy that in the next year we will uh, see the spreading of the mosquitoes to Spain, Spain, France, maybe Britain too.
Myślę, że w następnych latach rozprzestrzeni się on w Hiszpanii, Francji, a może i Anglii. Komary zajmują coraz to nowe terytoria. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku naukowcy odkryli coś jeszcze. Komary przenoszą choroby na obszary, gdzie ich wcześniej nie było. Nowy Jork, rok dziewięćdziesiąty dziewiąty. W tym roku lato było wyjątkowo upalne i suche.
It was a very easy summer to remember because of the month of July, when it was unbelievably hot.
To lato zapadnie w pamięć, bo w lipcu było okropnie gorąco. Upały utrzymywały się przez kilka dni.
I mean, we had heat waves here lasting several days with temperatures well into the high nineties and over a hundred degrees.
Temperatura sięgała wtedy czterdziestu stopni w cieniu. Nowy Jork jest magnesem dla ludzi z całego świata, poszukujących tu spełnienia amerykańskiego snu. Barbara Głowacka i jej siostra Danuta przybyły tu w nadziei na lepsze życie. Nie wiedziały, jak wiele zmieni się tego lata.
Danusia, that's how I call her. We are very, very close.
Danusia i ja jesteśmy sobie bardzo bliskie.
She's, uh, she came here in, uh, eighteen years ago, and she's been living with us.
Przyjechała tu osiemnaście lat temu. Mieszka z nami. To ona wychowała moje dzieci.
She practically raised my kids.
Tamtego lata siostry starały się przetrwać upały.
We spent all afternoon, all evening right here on this deck.
Tu spędzałyśmy całe dnie.
Friends came over.
Rozmawiałyśmy ze znajomymi, było bardzo przyjemnie.
So we were sitting here talking and, and having fun, enjoying ourselves.
Enrico Gabrieli przybył do Stanów z Włoch. W Nowym Jorku poznał swoją żonę Katrinę. Zamieszkali we włoskiej dzielnicy w Queens. Cieszyli się latem aż do pewnej sierpniowej nocy.
E sto qui, dico, ma poi mi sentivo veramente, mi sentivo che questi moschiti mi davano piuttosto noia.
Miałem już dość komarów. W nocy obudziłem się i zauważyłem, że jestem strasznie spocony.
Eh, dissi io vado in casa, pensi in casa, quando feci per alzarmi da letto eh, non c'era più le forze.
Rano nie miałem siły wstać z łóżka, więc Katrina postanowiła wezwać lekarza.
Allora da lì, dopo si occupò Caterina, chiamò il dottore, chiamò qui.
Także Danuta miała zapłacić wysoką cenę za przebywanie na świeżym powietrzu. Jej siostra pamięta początek choroby.
She had a rash on her legs.
Miała wysypkę na nogach.
She started to have a fever,
Pojawiła się gorączka.
and her legs and arms were like twisting, like she got a like muscle spasm.
Kurcze rąk i nóg. Drżenie mięśni. Enrico i Danuta znaleźli się w szpitalu.
There were a cluster of five patients that were admitted who were uh, stricken with uh, fever, confusion, and a viral-like illness.
Przyjęliśmy pięcioro pacjentów z wysoką gorączką i objawami infekcji wirusowej. To nietypowe dla naszego szpitala, więc wiedzieliśmy, że coś się dzieje.
Uh, this was unusual in our hospital, and uh, we, we knew that there was something wrong.
In buona salute, non aveva avuto mai una febbre, non era stato mai malato.
Zawsze cieszył się dobrym zdrowiem. Widok Enrico leżącego bez sił przeraził mnie.
E vederlo così in un letto, senza potersi muovere, perché non si muoveva.
W dodatku lekarze nie potrafili mi powiedzieć, co się z nim dzieje. Ku zdumieniu lekarzy Danuta zapadła w śpiączkę.
Well, it was life and death. He said there is nothing they can do for her.
Powiedział, że nic nie mogą dla niej zrobić, że wszystko jest teraz w rękach Boga.
He said everything is in God, God's hands. He said just let's pray and see what's gonna happen.
Powiedział, że trzeba się modlić i zobaczymy, co będzie. W całym mieście ludzie zapadali na tajemniczą chorobę, jakby krążył po nim niewidoczny wróg.
Sam? Yeah.
Doktor Debiasnis musiała wezwać posiłki.
We went out to the hospital and we actually went to the intensive care unit where most of these patients were hospitalized and began our investigation.
Udaliśmy się do szpitala na oddział intensywnej terapii, gdzie leżała większość tych pacjentów, i rozpoczęliśmy nasze dochodzenie.
What we learned over the course of that day was very, very striking.
Okazało się, że jedyne, co ich łączy, to częste przebywanie na świeżym powietrzu.
The one thing that they did have in common was that they all liked to spend time Outdoors.
Po kilku tygodniach badania potwierdziły najgorsze obawy. Dotąd nieszkodliwe miejskie komary roznosiły wirusa zapalenia mózgu Saint Louis, choroby endemicznej dla Florydy, dotychczas niewystępującej w Nowym Jorku. Władze nie marnowały czasu. W nocy wystartowały śmigłowce wypełnione środkami owadobójczymi. Komary nie miały gdzie się schować. W ciągu kilku dni mieszkańcy Nowego Jorku zużyli całe krajowe zapasy repelentów. Władze odtrąbiły zwycięstwo nad epidemią. Jednak ta historia ma drugie dno. W zoo w Bronxie patolog zwierzęcy Tracy McNamara zastanawiała się nad wysoką śmiertelnością wśród dziko żyjących wron. Sekcja zwłok wykazała u nich zapalenie mózgu.
There was terrific focus on this already unusual event to have people hospitalized for um, encephalitis transmitted by mosquitoes.
To było coś niezwykłego. Ludzie z zapaleniem mózgu przenoszonym przez komary trafiali do szpitali. A tu wrony ginące na zapalenie mózgu.
Uh, that was enough to make me go, hmm, encephalitic people, encephalitic crows, I wonder if there's a connection.
Zastanawiałam się, czy ma to ze sobą jakiś związek. Nie zgadzało się to z podręcznikami. Na zapalenie mózgu Saint Louis umierają wyłącznie ludzie, nie wrony. Wtedy w zoo zaczęły umierać ptaki egzotyczne.
We've already got dead flamingos, cormorants, bald eagle.
Mieliśmy pomór flamingów, kormoranów, bielików, zginęła sowa śnieżna.
Now we have a dead snowy owl and two sick flamingos. Why was I losing North American and South American species of birds?
Czemu traciliśmy ptaki z północnej i południowej Ameryki? Jedyną przyczyną mógł być wirus, z którym nie miały wcześniej kontaktu i nie były na niego odporne.
One, one could reason that if they were dying from this virus, uh, that it would have to be something they had never before seen. Otherwise, they were supposed to be immune.
Doktor McNamara miała rację. Wirus, który zaatakował Nowy Jork, nie był wirusem zapalenia mózgu Saint Louis, lecz wirusem zachodniego Nilu. Nieuleczalna choroba Starego Świata przedostała się do Nowego Świata, lądując w Nowym Jorku. Zagadka została rozwiązana, a tymczasem ozdrowieńcy walczyli z następstwami choroby. Enrico Gabrieli przez trzy miesiące był w śpiączce. Powrót do zdrowia zajął mu ponad rok.
And can you imagine all of this from the little, from the little mosquito?
Wyobrażacie sobie, że to wszystko przez komara? Danuta została sparaliżowana od pasa w dół. W wieku pięćdziesięciu sześciu lat musi znów nauczyć się chodzić.
She's able to move, yeah.
Tak, może się poruszać.
W ubiegłym roku, gdy słyszałam w telewizji, że opowiadają, że, że gdzieś tam komary pogryzły ludzi i, i leżą chorzy i że zmarli, to pomyślałam, że jakaś głupota.
Do końca tamtego lata wirus zachodniego Nilu zaatakował kilka tysięcy ludzi. Zmarło siedem osób.
Everything was just right for a mosquito-borne disease outbreak.
Zaistniały idealne warunki do wybuchu epidemii, choroby przenoszonej przez komary.
Very hot temperatures, prolonged drought. The hotter the temperature, the more the virus will uh, multiply in the mosquito, the more effective that mosquito becomes at transmitting the virus, the hungrier the mosquito becomes.
Upały, wydłużony okres suszy. Im goręcej, tym lepiej namnaża się wirus w organizmie komara. Tym efektywniej jest przenoszony, tym bardziej głodne są komary. Wszystko działało przeciwko nam.
Uh, so uh, basically everything was working against us.
Znów ekstremalne warunki pogodowe przechyliły szalę tej wojny na stronę komarów. Nowy Jork zareagował, wierząc jednocześnie, że zima zabije komary przenoszące wirusy. One jednak przetrwały, pojawiając się znów następnego lata. Podróżując po naszej planecie, dobrowolnie wkraczamy do świata komarów. Nie przewidzieliśmy jednak, że zmiana klimatu umożliwi im bezproblemowe rozgoszczenie się w naszym kraju. Opracowanie wersji polskiej Studio Kompan. Tekst Ewa Podkaminer-Ligaj. Czytał Marek Lelek.